Szanowni goście, okres Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku to czas wspomnień, spotkań, składania sobie życzeń, łamanie się opłatkiem. Stąd i to nasze spotkanie w Klubie Miłośników Lotnictwa. Mam serdeczne życzenia zdrowia, radości, miłości najbliższych, szczęścia w życiu rodzinnym, osobistym oraz wiele sukcesów w pracy zawodowej i społecznej. Niech każdy dzień w naszej ojczyźnie, w naszych domach oraz w naszym klubie napełniony będzie pokojem, miłością, nadzieją i wiarą w lepszą przyszłość.
Taki następny, kiedy mieleckie lotnisko wróci do rąk Mielczan. Ale w związku z tym, jak gdyby na zarządzie miasta Mielca spoczywa jak gdyby obowiązek być gospodarzem i coś zrobić dla tego lotniska. I tutaj zawiązujemy taką koalicję, żeby zaproponować kierunki rozwoju, bo na przykład Kazimierz tutaj, bo właśnie to tak mi, dlaczego chciałem zabrać głos. Piękną inicjatywę, już nie pierwszy raz zresztą mówi, ponieważ pierwszy zlot A N U dwa był w Mielcu, to zróbmy w końcu któryś tam, teraz też w Mielcu, ale chcę wam powiedzieć, że to jest absolutnie niemożliwe. Dzisiaj zrobienie, nawet jakby się wszyscy zgodzili. Dlaczego? Na lotnisku nie ma stacji paliw.
Stacji paliw nie ma przede wszystkim.
Jak samoloty przylecą do Mielca, nie będą się miały gdzie zatankować, żeby odlecieć. Więc brakuje takich podstawowej infrastruktury, dlatego że Agencja Rozwoju Przemysłu o to nie dbała. Dzisiaj, żeby to lotnisko stało się takie, takim lotniskiem, które żyje, może nie tylko tym wielkim lotnictwem, a również tym małym, no potrzeba takich właśnie różnych niedużych, ale takich pożytecznych inwestycji. Jedną z pierwszych powinna być właśnie stacja paliw.
Pierwsze spotkanie, które na ulicy Kościuszki, spotkanie w szkole muzycznej, drugie a właśnie w tym budynku, w sali głównej, widowiskowej. A na pewno zupełnie inna oprawa, ale to było widać, że wasze zaangażowanie jest znacznie większe. A w Mielcu jako mieście, które tak mocno z tradycjami lotniczymi jest związane, jest taką, powiedziałabym, perłą w koronie całej Doliny Lotniczej, bo tu się robi ostateczny produkt, a ten ostateczny produkt to, to samoloty z zakładów lotniczych i myślę, że to, o czym powiedział Zbyszek Działowski, Wszyscy, jeśli jesteśmy, powinniśmy kibicować zakładom lotniczym, bo w tej symbiozie, bo gdyby tego nie było, w tej symbiozie zawsze będzie łatwiej pracować. Chciałam tym bardziej pogratulować i myślę, że w różne rzeczy się angażujemy i w Sejmie jest powołany, w, Sena, znaczy w całym parlamencie, parlamentarny zespół do spraw lotnictwa, jestem wiceprzewodniczącą, także wszystkie działania, które są związane z lotnictwem, mocno kibicujemy. Pan senator Ortyl jest również wiceprzewodniczącym po stronie senackiej, ale udaje nam się różne rzeczy rozwiązać. Myślę, że zakładom lotniczym kibicować będziemy, bo oni trochę na to utrzymanie przed zmianą właściciela jeszcze lotniska to jest ogromne wsparcie. A w najbliższy wtorek będzie spotkanie, bo jest komisja wyjazdowa Sejmu, Komisja Obrony Narodowej będzie miała spotkanie w zakładach lotniczych między innymi. Dla Mielca to lotnisko jest ważne. Mówimy o szkołach pilotażu, mówimy o aeroklubie, mówimy, bo pan poseł może mniej się orientuje, że tutaj są produkowane samoloty te bezzałogowe również, kupowane dla wojska. To też jest świetny produkt. No i wszystko to, co w Mielcu, w Rzeszowie, bo dla nas jest jeszcze ważne, jak się rozwija Rzeszów, nie tylko W S K, który jest w tej samej grupie, ale również podstrefa Mieleckiej Strefy Ekonomicznej. A te rzeczy tak wspólnie, powiedziałabym, będą takim, taką klamrą.
Marszałkowskim w Departamencie Promocji Kultury właśnie na takie inicjatywy, na inicjatywy promujące nasz region, bo to jest, to promuje nasz region, ale też pamiętając o tych tradycjach lotniczych. I tutaj spróbujemy poczynić pewne kroki.
Ja chcę, ja się, ja się, ja się
Możliwości służę pomocą, jeżeli będę, będę potrzebny, będę mógł. Jestem do dyspozycji i chętnie włączę się w to, co robicie, w to wspaniałe dzieło. I jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia na ten nowy rok, który, który wkroczyliśmy.